Siemano, witamy wszystkich bardzo serdecznie w tym C S G O. No, jest ze mną Dany z tego, jak, jaki ma nick w sensie.
Czekaj, teraz ustawiam sobie mikrofon, będą szum.
Gramy sobie na mapce I'm Deagle.
Dobra.
Też nie umiem.
Ustawiłem sobie, żeby było mnie lepiej słychać i tak podgłośnię, ale...
Mogę tam wpisać kilka komend przydatnych.
Ej, ty szmato!
Uuu, cztery H P mam. No będzie taka trochę luźna rozgrywka bardziej. Uuu, dostałem.
No, już dawno.
Uuu, no ty! Cii, jakiś musi się znaleźć. Ty masz lepiej, bo masz chyba pistolet, Glocka masz, nie?
No. No.
Nie masz Glocka?
Ja nie umiem z Digla. No widać. Mi Digle się kończą. Może na nieskończoność ammo.
Ale to jest lekko używany? A, widzicie, tam zaczął sreberko, zaczęło kupywać skiny do C S a.
Ej, to, ej, nie mam ammo.
Srebro. Dwa, dwa, tak?
Czemu tutaj wszystkie digle są bez ammo?
Lol. Niech się ta rozgrzewka skończy w sumie tylko.
Nope. No mam. Żywiołaka wody nawet.
Uuu, mam to nagrane. Jak dostałeś taką...
Co ty, co ty, czym ty strzelasz?
No może dobre nawet.
Mój Glock. Nie, chyba przetestowany na to.
Nie, czternaście H P. Ale... Co tam?
trzy euro chyba kosztuje.
Ja to sobie tutaj odłożę.
Cicho, już dawno powinno być o wiele więcej. To jest głupie tutaj z tym systemem.
Ale trafiłeś mnie chyba trzy razy.
Hmm.
Fajny odgłos, nie? Jak mam bez tłumika.
Mam dwa strzały.
A to... Nie, nie wiem, zaraz będę musiał sprawdzić. Chociaż w sumie...
Ale czemu tutaj nie można przeładowywać? To jest głupie.
A to nie wiem, czekaj. S V
Bardzo jak nie mam ammo.
jeden S V No klip? Nie. Nie, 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 nie. On... Ja tu sprawdzę, nie wiem, czy to widzicie, czy nie. Ja tak sobie grzebałem w sumie w tym.
Czemu ci ani razu nie trafiłem?
Ale dobra.
Ja wiem, ja będę prędzej.
No trzy razy Digla i żyjesz? What? A i daj, jest komenda na, roz-, na za-, zakończenie rozgrzewki.
Już. Zrobiłem. Patrz. Ty skąd masz kałacha? No, no dobra.
Hmm. Czekaj, da, da, dasz mi tego?
Tylko coś sprawdzę.
Czy ja mógł pisać komendy?
Mogę to jakoś skrócić? To czekaj. Nie zabijaj mnie.
Cheats jeden ustaw w ogóle.
Nie zabijaj mnie.
To już chyba mogę.
Okej, dobra. A, na digle, tak, na digle, okej.
A
Nic.
Oho, ho, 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 oho.
<laughs> No.
Oho, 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 oho.
<laughs> Jest nieskończona ilość amunicji.
Oho, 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 oho.
No to na siedem?
Dobra, na digle, nie?
Okej. Tak jak przed chwilą było.
A jak cię zabiję, to co mi zrobisz?
Uuu.
I co ty ustawiłeś?
No, zobaczymy, czy takie jeden zero.
Co ty ustawiłeś?
Tylko trochę, bo chcę zobaczyć, jak skrócić czas rozgrzewki.
No na digle miało być. To jest dig?
Hmm.
I nie ma nieskończonej ilości. Ustaw normalnie. Normalnie, tak jak zawsze jest.
No skąd ty masz kałacha?
Mhm. Na siedem.
L...
Jak ja cię w głowę też trafiłem i żyjesz? What? Dobra, jeden zero dla ciebie.
Nie, wyłączyłem. Jak ty to wpisujesz, że daje ci kałacha? Jak ty to wpisujesz? Ale jak ty... Czekaj.
Easy peasy lemon squeezy.
A, dobra, już wiem, już wiem. Bez podłogi.
Kurde.
Okej, dobra, patrz. Patrz. Mapy do Digla na A W P, okej. Nie strzeliłem.
Ja się tym nie bawię.
Nie strzeliłem po prostu.
Ty masz, ty masz nadal to nieskończoność ammo?
U, biedny A W P. Ja miałem redline, ale oddałem. Mhm. Potwierdzam.
Ej, chodź na A W P. Dam ci komendę, wyślę ci.
Lol, ale tych A W P tu jest.
Na A W P idziemy. No to trochę to jest taka na A W P mapa, nie? To jest, to jest, to jest taka na A W P mapa.
Nie, szesnaście H P. Dobra, to chodź teraz na Mac dziesięć. LOL! Mac.
A miałem Cortikera, tylko mnie koleś okradł.
Bo famasy. Chcesz na famasy?
Potwierdzone info.
No.
Bo dopisałem wszystkim na Skype'ie, na Steamie i tak dalej.
Ja gram famasem.
<laughs>
Dobra.
Idziesz ma to. Grawką graj.
Nie wiem, czemu nie mogę. A może muszę M cztery po prostu.
Jak cię nie zabiłem? Masz, masz Godmoda?
A chcesz dostać z tłumikiem?
Ma, a gdzie tam się Mag dziesięć? Ma?
A wiem, jak wpisać, żeby dostać z tłumikiem.
Ma.
Nie.
Patrz dziesięć to jest ten P M, nie?
Ups. Nie.
Ej, nie ma jak typa masa mają tym P M-em. I tak cię rozwalię. Co bierzemy?
Haha, o fuck. Nie wiem jak. Czekaj, czekaj. A, ja wiem.
Ej, da, napisz M cztery jeden.
M cztery A jeden.
To wtedy masz M cztery A cztery dostajesz.
No kurde, wpisuję komendę!
Na, jak napiszesz M cztery A jeden. Wiem, fakt, logic. Nie, bez tłumika właśnie.
Ha.
M cztery A jeden piszesz. No jaka szmata. M cztery A jeden S. No. S wystarczy dopić. Nie. M cztery A cztery.
Silencer.
Nie. Lol, nie wiem. Ja, jak z tłumikiem?
Boże, tam ja tam gram tym. A, a, Famasem, bo to jest moja ulubiona broń.
To jak?
Praktycznie.
Nie, kto się pisze z podłogą, o.
Życie.
To... Co? A tam nie, nie... piętnaście H P?
Aha, bo podłoga S, nie?
Dobra, nie będę się... Dobra, chciałem, nie chciałem się popisywać moimi umiejętnościami A W P-owymi, ale...
Alien.
No trudno, no.
Nie, S, S na silencie, ale nie działa dobrze.
Kara boska będzie. Patrz, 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 patrz.
Czy... Ona ma do dupy Nikola.
Taki ejsik wleciał. <laughs> Haha.
Ty famasem, ja pójdę A W P, dobra? Ty famasem, ja A W P. Ty ulubioną bronią, ja ulubioną.
Co to jest? Jakiś Maciej coś? Lol. Klient Kaser and Maciej connected.
Hmm.
Czemu?
Hmm.
Dostał czyst-, czysty strzał dostał i nie umarł.
Hmm.
sto czterdzieści w jednym trafieniu.
Mhm.
No kurde.
Mhm.
Weź na chwilę.
Aha. Aha. <laughs>
Jak to, jak to? No, wyłącz to.
Na cheatach to każdy umie.
Też mogę włączyć. <laughs>
Co dołącza?
Ja nie.
To nie do mnie dołącza mój kolega.
Dobra, koniec zabawy.
Wywali.
No, nie strzelaj, tak? Tak.
Ja nic nie wiem, ale o co ci chodzi?
Może ty też to wyłączysz? I no, pełno osób do mnie dołącza.
Ale co? Dobrze, już wyłączyłem. No bo ty masz cheaty. A ja...
Jak, kurde?
No! Tak? Nara. Ja mam to zbindowane na V jeszcze. A ty?
<laughs> Dlatego...
No właśnie. <laughs> Będę cię gonił z nożem. Dobra, chodź, ogarnij się.
<laughs> Uuu, porobieni. Jeszcze dwie minuty były. O, koleś wyszedł. No Steam logon.
Ale mi zabrałeś H P. O. Ale ty nie miałeś?
Nie. W ogóle, a jak ja mam Glock młynek?
Ej, ale da, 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 da się ich kliknąć.
Dobra, gramy teraz tylko Digle i nie wpisuj żadnych komend. Tylko, tylko i wyłącznie Digle. Okej.
A ja w ogóle H P nie mam.
No, to było takie proszę, ja wyrzuciłem broń i chciałem cię kolejną zabić.
To było nie fair. No ale wyrzuć ich. No i dobrze mu tak. Wszyscy będą dołączać.
<laughs> Już zdążyłem go wyrzucić.
Da radę tego jakoś zablokować?
Zdążyłem wyrzucić go. Mhm.
Dobrze.
Nie będę ci pisał teraz.
Ale bez aima twojego. Aimbot.
Sia la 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 la.
Da, bo ja wiem, że używasz aimbota. Ja to zobaczę na odcinku. Pewnie to wytniesz.
Mm.
Życie, życie. No ja pierdzielę! Czekaj. Ki, cyky. K, O, T, Y. Co? O. <laughs> Tylko wyrzuciłeś? Jaka jest komenda?
Dobra, zostało około minuty, te, to teraz na kosy tylko. Tylko na kosy.
<laughs> No.
No. Tylko na kosy. Ja będę przy tobie wyrzucać broń.
Nie bij mnie.
No to wejdź po mnie. <laughs>
Dobra, napisałem, że nagrywam, żeby nie pisał.
No, podejdź albo cię zastrzelę.
Bo mi ludzie potrafią nieźle spamić, kurde. E!
Okej, dobra, dobra.
Wiem, że masz...
Tak, tak też.
Szmato! Miało być na digla.
Te, też tak umiem rozmawiać.
<laughs> No. To już, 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 już tylko minutę?
Dobra, to ja pochodzę. Ja w sumie nie muszę przy tobie już być.
Jeszcze raz.
Chodź, chodź, chodź piesku.
A, tylko na digle, okej.
Dobra.
Już.
Chodź, albo cię zastrzelę. Dobra.
Kurczę. Dobra. Chodź się pożegnamy elegancko.
Miało być na kosy, sam zacząłeś. Sam zacząłeś. Nadik, chodź teraz na kosy w końcu.
A masz trzecią osobę?
Czekaj.
Ja mam. Chodź, ja mam trzecią osobę włączoną. Możemy też nagrać odcinek właśnie z takiej pierwszej osoby.
A, ostatnie, ostatni nabój.
Jeden. Po spacji.
Dobrze, czyli ja ci biję kosę w plecy, tak? Wiesz, jak się pożegnam? Będę latał.
No dalej wpisz i to się pożegnamy.
Nie umieć, nie umiem. Szkoda, że nie mam żadnego skinu do Digla. Muszę sobie kupić. A teraz nożyk będę miał to. Siema. Siema, siema, siema.
Łatwiej, dobra, chodź się pożegnamy bez strzelania.
Siema. Siema. Jak się włącza?
Chodź tu.
A kurde, czekaj.
Tu patrz się, tu. Gdzie ja? I podejdź bliżej. O, dobra.
<laughs> Czekaj.
Teraz ci wbijam tak. Czy, o, dobra.
Dobra.
Chodź, klęknij.
Keep person. Nie działa mi.
I idziemy. I żegnamy się z wami bardzo serdecznie.
No ale. Kopiowałem twoje.
<laughs> Jeszcze przeszedł mi przez kamerę. Dobra, na razie.
Tychy i... Tychy... A wiem, wiem co jest.
Pik, pik.